Cześć! Dziś mam dla Ciebie kolejny film na temat fajnych narzędzi do wycinania. Tym razem pokażę Ci nożyczki pęsetowe. Jest to narzędzie bardzo wygodne w trzymaniu, dlatego że przede wszystkim nie wbija się w kciuk. Nie ma tych właśnie rączek na górze, które po prostu wbijają się po jakimś czasie w dłoń i powodują, że to wycinanie jest takie uciążliwe. Trzyma się je faktycznie jak pensetę i na podobnej zasadzie działają. Są bardzo precyzyjne i podobnie jak nożyk obrotowy, całkiem fajnie można sobie z nimi poradzić, jeśli chodzi o wycinanie takich bardzo drobnych zakamarków, gdzie to tło gdzieś tam białe jeszcze pozostaje. Wiadomo, że w przypadku tego papieru projektant generalnie utrudnił wycinanie, bo jest bardzo dużo łodyżek, które są no nie do wycięcia, bo po namoczeniu to się wszystko rozpada, ale ogólnie można sobie tymi nożyczkami całkiem, całkiem fajnie poradzić. I co jeszcze chciałam powiedzieć? Te nożyczki pochodzą z przemysłu hafciarskiego, także częściej można je dostać w pasmanterii niż w sklepie hobbystycznym. Do zobaczenia.